Jakie chińskie marki najlepiej sprzedawały się w Europie w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Odpowiedź może Cię zaskoczyć. Według najnowszego raportu Jato w segmencie wyłącznie aut elektrycznych najlepiej sprzedającą się marką w Europie był Volkswagen. Tak, Volkswagen, który zajął pierwsze miejsce i wyprzedził Teslę, która zajęła drugie miejsce, a podium zamyka B M W. No dobrze, ale co z Chinami? Tu robi się ciekawie. B Y D, największy gigant chińskiej motoryzacji, zajął dwunaste miejsce. Wyżej niż wielu się spodziewało, ale jeszcze poza top dziesięć. A teraz najlepsze XPeng. Marka, która kilka lat temu była jeszcze startupem, wskoczyła na dwudzieste piąte miejsce w Europie. Ale to nie pozycja robi największe wrażenie, lecz wzrost dwieście pięćdziesiąt sześć procent rok do roku w sprzedaży. To jeden z najszybszych skoków w całym rynku aut elektrycznych w Europie. Czy w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku B Y D przebije się i dostanie się do pierwszej dziesiątki? Jeśli tak, to będzie pierwszy tak duży sukces chińskiego koncernu na europejskim rynku elektryków. Jak myślisz, mają szansę? Obserwuj, jeśli chcesz więcej ciekawostek o nowoczesnych autach.